Ale złoty. Ja cię kręcę, jaki ładny. Zaczynamy sezon, rybki się budzą. Piękne. Wariat. Mały, ale wariat. To jest prowadzenie dzikusów, to nie jest jakieś tam wpuszczakowe dziadostwo. Zobaczcie, taka mała rybka, 20, może 2 centymetry, a jak potrafi odjazd zrobić na dużej wodzie. Kurczę, wspaniałe. Rybsony. Dobry znak, rzeka się budzi. Ryby wracają do jedzenia. Długą przerwę miały, długą, ojejku. Po tych mrozach to był jakiś dramat. Dzisiaj cieplejsza noc. Dzionek słoneczny, owadów kupę i ryby ruszają.
Także ciekawie, ciekawie. Zobaczymy, co się dzisiaj wydarzy. Chłopaki poszli w górę. Ja na razie trzepię dół. Aj, aj. Zobaczymy, czy coś mi się uda ciekawego jeszcze wytrzepać. Na razie jedna miareczka, jeden mały i trzy spady. Ale te trzy spady to musiały być malizny, maleńkie. Jedno miałem tylko takie uderzenie warte. Znaczy szkoda, że nie wyszło. A tamte dwa to ewidentnie były maluszki. No zobaczymy. Przejdę troszeczkę do góry, do mojego ulubionego drzewka. A później zejdę z powrotem na falkę. Na głębszą wodę. Aj, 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 aj. Malizna jakaś atakuje. Ek. Maluch, bo maluch. O, cio, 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 cio. Ale że się żyłką obwiązał, panie kolego. Pink, ale ładnie zahaczony. Zawarunie, zawarunie. Wczoraj robiłem. Wiedziałem, że to jest bobrowski killer. Największy standard w Polsce chyba. Brązka złotogłówka z dubbingiem pikokowym. Złoty drucik, owijka. Jaki by nie był, będzie dobry. Największy klasyk chyba muchowy. Działający cały rok. Ja mam wrażenie, że wszystkie inne muchy mógłbym wyrzucić z pudełek i wymienić tylko wszystko na brązki ze złotą główką, brązki z różową główką i ze srebrną główką, z czerwonym ogonkiem, z zielonym ogonkiem, z piórkiem CDC, bez piórka i można łowić cały rok wszystkie ryby. Kurde.
Patrz, Paulinka, specjalnie tu dla ciebie. Akurat napisałaś, a tu już kolejna. O. <laughs> Zaraz będę ją miał. Tylko muszę ją podholować, bo jest mocny nurt. O, idzie, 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 idzie. Chodź, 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 chodź. Zobacz, jaki piękny pstrągalek. Dzień dobry. O, coś tam bierze, ale... Dzień dobry. Dużo osób łowi na trasie?
4, 5?
O, to już trochę jest. <laughs> Ale tu kaszaneczka. Na skoczkę, skoczka, panie kolego. No powiem wam, że się falka moja zmieniła tutaj. Dosyć mocno się zmieniła. Pod względem tego, jak woda płynie. Ale widzę, że pod względem rybnym ryby dalej lubią to miejsce. Bo jeszcze nie doszedłem do mojego głównego miejsca połowu, a już 3 razy mi tutaj ładnie rybka uderzyła. I zaraz trzeba tutaj gdzieś ładnie podejść i zacząć łowić na większej głębokości. I wtedy jest szansa na większą rybę, bo tutaj z wierzchu też coś zbiera, coś tutaj uderzyło. Przypuszczam, że to jakieś maluchy. A na większą rybę trzeba się troszeczkę zaczaić i spuścić nimfy głębiej. No muszę zejść niżej, żeby je spuścić do dna. Bo jednak dołek został, bardzo fajnie, że został. Jest szansa na większą rybkę, jakąś miarkę tutaj. Często tutaj łowię, jedno z moich ulubionych miejsc. W sensie często, jak jestem tu na rybach, to to miejsce akurat uwielbiam. Kamienie się po powodzi poprzesuwały, ale nie ma tragedii. Dokładnie nie wiem, którędy tu teraz iść, żeby sobie nie popłoszyć, a połowić. Tutaj była ryba, za tym kamolem uderzyła, może zaraz ją jeszcze raz spróbujemy wyciągnąć.
Na razie wyłączymy. Ja już myślałem, że mi linka normalnie palca obetnie. Ja cię kręcę. Tego się nie spodziewałem. Że takie maleństwo może mieć taką siłę na styku. Jakby to był miarowy, to by od razu przypon urwał pewnie. Akurat musiał wziąć w tym momencie, gdy ja postanowiłem chyba zwinąć. Dzięki temu mu się taka siła na zacięciu zrobiła. Kurczę, no widzicie, no rzeka żyje. Tylko gdzie są duże ryby? Jak są małe, to znaczy, że i są też większe. Zawsze były. Co jest?